Ten okazały kościół znajduje się w Marienhaminie, albo po szwedzku Mariehamn, która jest stolicą Wysp Alandzkich. Wyspy Alandzkie leżą pomiędzy Szwecją i Finlandią na Morzu Bałtyckim i dostać się tutaj można przede wszystkim promami z terenu Finlandii i z terenu Szwecji, również od Estonii. Ten drogowskaz przy kościele ze ścieżkami i trasami rowerowymi pokazuje skalę odległości. Jest tutaj dość daleko, nawet do 40 km z jednego krańca na drugi. A te wyspy to praktycznie nie jedna wyspa, tylko aż 6700 wysp. No niecałych. A do głównych są drogi, oczywiście połączone też troszkę mostami, ale reszta wysp jest skomunikowana tylko i wyłącznie promami. Tutaj pokazano odległości do miejsc, skąd odpływają promy. Wyspy Alandzkie należą do Unii Europejskiej wraz z Finlandią. Praktycznie jest to samodzielny kraj, ale oficjalnie jest terytorium autonomicznym Finlandii. Domy zbudowano przede wszystkim z drewna. Dawniej jeden z głównych budynków rządowych, w tej chwili szkoła, liceum. Głównym miejscem handlowym i centralnym miasta jest ta ulica, wyłączona z ruchu, Torggatan, miejsca, w którym dzisiaj, czyli 1 maja, odbędzie się również piknik. Lokalne targowisko także. Archipelag Wysp Alandzkich to bardzo zróżnicowana linia brzegowa. Ja przypłynąłem tutaj od strony Szwecji i płynąłem praktycznie cały czas, tak jak tutaj. Wyspa z lewej, brzeg z lewej, brzeg z prawej i woda. 6 godzin. Cały czas pomiędzy wysepkami. Niecałych 26 tysięcy mieszkańców żyje na 60 wyspach tylko, a ogólną powierzchnię całego kraju mają niecałych 1600 km2. Tutaj znajduje się malutkie muzeum.
Mieszkańcy zajmują się głównie rybołówstwem i rolnictwem. Ale sądzę, że przede wszystkim turystyką. Jakby to było, gdyby w Muzeum Morskim nie pokazano rodzajów węzłów. Masz je po kolei. Ta tablica pokazuje główne drogi. Po tych drogach kursują również autobusy publiczne, ale zwykle jest to jeden lub dwa autobusy w ciągu dnia, gdyż kursują tylko na porę przypłynięcia bądź odpłynięcia promów. Wiosna także i tutaj zapukała. Ciąg dalszy budynków państwowych. Tam na wprost jest budynek policji. Kraj ten posiada własną pocztę, własny rząd, ministrów, również własną policję, ale mieszkańcy tutejszego kraju są znani z uczciwości i przestępstwa są dużą rzadkością. Ceny nieruchomości tutaj są dość wysokie. Tutaj domek za prawie 230 tysięcy euro, 4 pokoje plus kuchnia. A tutaj mieszkanie 70 metrów kwadratowych za 165 tysięcy euro. Jak już mówiłem, Wyspy Alandzkie to także własna poczta. Ten festyn pierwszomajowy to także coś w rodzaju pchlego targu z kiełbaskami, płynnym miodem i co kto przyniósł i chce sprzedać. Pokazali, ile stąd jest dokąd w milach.